Że, że chłop, chłop, chłop cały czas może grać odpalony i nie wiadomo, przecież to jest nienormalne.
Y, a admin jest?
Ej, kiedy zmienili wygląd tej mapy?
Nie ma admina, nie ma admina, nie ma.
Ale to pewnie trzeba mieć trzysta sto czterdzieści i cztery.
Y, na tobie.
Chińczyk.
Kiedy zmienili wygląd tej mapy?
No, bo się obrazimy.
No, no i zobaczcie, no. No wie wszystko, ten chłop przecież wcześniej wcelowany w tego gościa za skrzynkami był.
O, strajk. Oj, oj. No nie, no, ja go zgłaszam.
Żadnej, żaden admin teraz nie przyjdzie.
No ale później ten, no to...
Lepiej byłoby napisać na forum.
Y, a można zrobić e, whitelistę na serwer?
Co zrobić?
E, whitelistę na przykład, e, że byśmy e, pisali na przykład podanie, jeśli jest jakiś serwer Discord e, tego serwera i na przykład podanie o wejście na serwer.
To musisz na forum, bo nie ma żadnego serwera.
Ty, chłop wyszedł z serwera.
Shit. Nie no, siedzi dalej.
To jak on, jak on ma nick na tym? Czemu nie mogę go tam wezwać?
No na forum pisz.
Ale to Kaladin.
Ty, Under.
Tak.
Ja, ja to powiem ci, że łapałem rozkminę odnośnie twojego podania. Ja nie wiem, jak oni ci nie dali, skoro ty, ty jesteś na tym serwerze dosyć często.
No, widocznie nie potrzebują admina.
Nieźle.
To właśnie widać, no. Jak to sobie wejdzie raz na krótki rok w ogóle.
Mają człowiek zjarana widocznie.
Ty, w ogóle chciałem zgłosić tego gościa na forum i nie mogę, nie, nie mogę wejść na forum. Na telefonie działa mi wszystko, a przez komputer nie mogę.
Ja? To ja też miałem taki problem dzisiaj.
Kurwy.
Pinol, no, ja to biorę.
Nie no.
No, z takim gościem nie ma to co...
O, Kubas, który ma siedem lat.
to...
Jak coś go nie prowokujcie, bo on każdego wyzywa i chodzi do przedszkola.
Aha, okej.
Ej, Kubas, ile masz lat?
Ej, Kubas wczoraj napisał żaba?
Przez R Z.
Super. Mój kolega napisał na rozprawce życie przez R Z.
<laughs>
Go, go, go. Grenade out.
Ej, Kubas, jak tam? U ciebie?
Fire in the hole.
Okej, super.
No, ale mówię, że ma siedem lat, tylko no, dlatego.
Ale mogę się pytać, nie?
Ale, a nie wiesz, o co mi chodzi.
On wyzywa, no to, ale pytacie mnie tam niego, nie?
Ile masz, Kubas, lat?
On napisze trzynaście.
Let's do this and get back in time for chow.
To trzynaście nie.
On ma dwanaście lat. Jako
Dobra, uspokój się.
We are good to go.
Chyba więcej, bo mi rękę nie dotknęła
No, styczeń, styczeń, luty, no teraz w marcu powinien być.
Dobra, jest jeden.
Let's go, let's go.
Chłopie, weź już nie pisz nic na tym czacie.
Jak, jakby?
Nienawidzę.
Fire in the hole.
We all love the game. We all love you.
Co tam, Kubas? Czemu masz siedem lat i grasz w C S a?
You all are gays.
This day right here is where we end this.
Nie masz dwunastu lat, idioto.
Nie masz dwunastu. Jak masz dwanaście lat, to jesteś niepełnosprawny.
No to nie wiem, chyba że nie zdałeś do pierwszej klasy, bo ostatnio mówiłeś, że do zerówki chodzisz. Kuba, jak masz dwanaście lat, to chyba już pięć razy nie zdałeś.
Stay frosty.
Brawo,
No nie no, ale pieprzony.
Let's go.
No nie pozoruje. Też nie specjalnie.
Time to earn our stories.
Kubas. Z.
Dobra, fajnie, niech ten w końcu przyjdzie i odjebie.
Kogo?
Kubasa czy tego faca?
Za co Kubasa?
Dajcie Indię.
Czemu Kubasa mam tutaj?
Nie kiełbasa, tylko waka.
Aha.
Waka.
Grab your gear and let's go.
No akurat jak ja kuźwa wchodzę, a to chłop to jest celowany.
Za W P. Słyszysz?
Co Kubasek się teraz nie odzywasz? Taki kozak był kiedyś.
Włosów nie ma na jajkach.
Oki, ja mówię.
Push, push, push!
Lewo jeden. Prawo jeden.
No co?
Domek.
Aj.
Move it, move it.